No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi oglądacze na kanale u Krakoosa i kontynuujemy sagę Skywalkerów. Dzisiaj będzie bardzo krótko, ponieważ uzbierałem, jak wiecie, już 100% gry, ale w Galaktyce miałem nadal 99 bodajże przecinek 1% i nie wiedziałem, skąd się to bierze. Zebrałem wszystko, co było do zebrania, zaliczyłem wszystko, co było do zaliczenia, nawet wszystkie postaci. Zorientowałem się, jak odblokować. Wszystkie postaci już miałem. I jedyną kwestią było, żeby je po prostu kupić. Wyglądało to tak, że jeśli postać miała pomarańczowe kółeczko pod spodem, to oznaczało, że
Możemy pójść na drugą półkulę? Daj wytknąć temu, co masz za nogi?
po prostu jej nie kupiłem.
Skakuj do taksówki.
Nie da się nie mieć wszystkich postaci po ukończeniu wszystkich poziomów. A jak wiecie, wszystko odblokowałem i wszystko zdobyłem, wszystkie wyzwania i tak dalej. Także wszystko miałem na 100% i po wykupieniu wszystkich postaci, po wszystkich statków, wszystkich okrętów flagowych, no wszystko miałem na 100%. A nadal galaktyka widniała, kiedy wszedłem tutaj, wszystko było oczywiście na 100%, natomiast galaktyka pokazywała mi 99,1. I zastanawiałem się, o co chodzi, aż zrozumiałem, że nie wykupiłem wszystkich. Po prostu wszedłem w menu tutaj i sprawdzałem, czy wszystko mam wykupione. No to tutaj na przykład nie miałem jednego statku wykupionego, był na czarno. Wszystkie ulepszenia oczywiście były zrobione, aż doszedłem do tej zakładki karty z danymi. I wtedy olśniło mnie, że nie mam wykupionych wszystkich tych dodatków za karty z danymi. Ich nie trzeba mieć aktywnych, ale trzeba je wszystkie wykupić, żeby zaliczyć, żeby mieć te 100%. Czyli zebrałem wszystkie karty, natomiast nie wykupiłem tego, ponieważ nigdy nie potrzebowałem. Nie potrzebowałem trybu dużych głów, muzyki z kantyny i tak dalej, i tak dalej. Komediowej broni, trybu mamrotania i tych rzeczy.
Miałem zaznaczonego uniwersalnego tłumacza i tam gonka i tak dalej. Natomiast porgowego kompana miałem, no, tego superdroida GNK zaznaczone, natomiast resztę było niewykupione, bo nie potrzebowałem. No ale żeby mieć 100%, to trzeba mieć to wykupione. No i teraz już mam 100% i co dalej? Otóż, jeśli dobrze pamiętacie, kilka razy tutaj byłem, ktokolwiek śledzi mój kanał. Pojawiamy się na Yavinie 4 w Wielkiej Świątyni, w bazie Ruchu Oporu, czy Republiki? Ruchu Oporu. Tak? Dobrze mówię? No, po prostu Wielkiej Świątyni. I tutaj jest miejsce, do którego wielokrotnie przychodziliśmy. Tu już czekają na nas wszystkie ważne postaci. Czyli jest Obi-Wan, jest Anakin, jest Luke, jest Rey, jest Kylo Ren, jest Han Solo i jest Leia. To może w takim razie, skoro oni tutaj wszyscy są, to ja się zmienię w... Kogo by tutaj się zmienić, żeby... O! Jar Jar Binksa.
You're my only hope.
I uhonorujemy Jar Jar Binksa tym, że pociągnie wajchę za 100%. I wszyscy oczywiście się cieszą, biją brawo, są fajerwerki i jest deszcz monet. A mnożnik mój, jak wiecie, jest 3840 po odblokowaniu wszystkiego. I ten deszcz monet, z tego co wiem, będzie wieczny tutaj, więc w każdej chwili można przyjść. Jeśli komuś jest mało 44 miliardy monet, to może tutaj przyjść i nacieszyć się dużo większą ilością. I to jest nagroda za ukończenie gry w 100%. Także tak to wygląda. W niektórych grach Lego są jakieś ukryte poziomy, gdzie po odblokowaniu 100% można do nich wejść i nazbierać sporo klocków, sporo kredytów. Natomiast tutaj jest Taka mała imprezka, gdzie wszyscy się cieszą z dobrze wykonanego zadania. To tyle dzisiaj ode mnie i mam nadzieję, że się podobało i życzę wszystkim ujrzenia tego momentu, w którym zdobywamy, znaczy nie zdobywamy, ale potwierdzamy to, że zebraliśmy 100% w grze i nic więcej już w tej grze nie zostało do zrobienia. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, trzymajcie się gorąco i zapraszam na kolejne klipy, które się pojawią. Na pewno będą. Jeszcze dzisiaj mam przygotowaną niespodziankę w postaci właśnie instrukcji, jak grać w grę. Liczę na to, że się dzisiaj pojawi. Aha, i na koniec tutaj Jar Jar Binks otrzymuje nagrodę w postaci klocków. Natomiast chciałbym Wam podziękować za wspólne uczestniczenie w tej grze i mam też małą nagrodę dla Was. Mam na zbyciu kody do Spotify, do aplikacji Spotify. Na pewno wszyscy wiedzą, co to jest. Jest to kapitalna aplikacja, w której można słuchać muzyki. Mam darmowe kody na 3 miesiące dla nowych kont. Więc jeśli ktoś ma Spotify'a i płaci miesięczną subskrypcję, ten nie musi, kompletnie to nie interesuje, tego nie interesują takie rzeczy. Natomiast jeśli ktoś chciałby sprawdzić, jak to wygląda, to w opisie gry znajdziecie kody do 3-miesięcznych, darmowych, pełnych kont Spotify'a. Tak jak mówię, nie da się nimi doładować istniejącego konta. To jest tylko dla nowych kont. Mam nadzieję, że komuś się przyda. Mnie nie, ponieważ ja mam rodzinne konto, z którego wszyscy korzystamy. Dobra, to tyle od Krakoosa. Jeszcze raz dzięki za wspólne przeżywanie przygód w grze Saga Skywalkerów. Ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze się na pewno coś tam pojawi. Także już teraz zapraszam. Trzymajcie się, pozdrawiam Was gorąco. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.